Cześć dziewczyny, dzisiaj postanowiłam Wam pokazać tutorial na ten bardzo szybki i prosty makijaż na co dzień, który robię w piętnaście minut. Bardzo często pytacie mnie o mój makijaż na y, moich vlogach, więc dzisiaj postanowiłam Wam pokazać, jak bardzo szybko i prosto każda z Was może zrobić taki makijaż w swoim domu. E, możecie włączyć sobie ten tutorial do robienia makijażu z samego rana i malować się razem ze mną. Zaczynamy oczywiście od podkładu, a tak naprawdę to zaczynamy od... Y, pielęgnacji. To jest dla mnie kluczowe. Zawsze przed makijażem nakładam serum, nakładam krem i dopiero wtedy zabieram się za nałożenie kosmetyków do makijażu, dlatego że żadne kosmetyki, nawet najdroższe do makijażu, nie będą dobrze wyglądały na cerze, która jest sucha, pozbawiona blasku, dlatego przede wszystkim stawiamy na pielęgnację. I teraz gąbeczką Beauty Blender mokrą i czystą wprowadzam podkład. Nie zapominamy o okolicach uszu i szyi, żeby nie było takiego odcięcia. Teraz kolej na korektor. Korektorem też tak naprawdę już troszeczkę konturujemy twarz. Zaraz Wam pokażę, na czym to polega. Dosłownie w ten sposób. No i teraz znowu tą gąbeczką będę to blendowała. Może zastanawiacie się, dlaczego tutaj nałożyłam korektor. To jest właśnie mm, forma troszkę takiego konturowania twarzy, uniesienia mm, policzków, takiego wiecie, mm, efektu liftingu. Zawsze mam wrażenie, że jak troszeczkę sobie rozjaśnimy tą okolicę pod okiem, to wygląda ona na dużo bardziej taką świeżą, wypoczętą. Dobra, zabieramy się za konturowanie. Bardzo lubię y, robić sobie y, konturowanie takimi produktami, które bardzo łatwo można rozblendować, żeby nie spędzać też nad tym konturowaniem za dużo czasu. A, wykonturujemy sobie też żuchwę, a co? I sobie troszeczkę też wykonturuję nos, ale to już pędzelkiem, żeby być bardziej precyzyjna. Dokładnie o tutaj. I tu sobie zrobię jeszcze Takie zwężenie, które też sobie potem rozblenduję. Teraz te linie są oczywiście takie bardzo wyraziste, ale zaraz zobaczycie, że nabierze to kształtu. Ja czasami nawet lubię sobie, słuchajcie, palcami troszkę rozblendować te kontury. Nie robię przecież tego profesjonalnie, a tylko dla siebie na swojej własnej twarzy, więc o, dobra. Akurat ten sztyft do konturowania, słuchajcie, jest świetny, bo bardzo łatwo się ten kontur rozblenduje. Z takiej bardzo mocnej linii, zobaczcie, już robi się dużo bardziej łagodna. A co więcej, jeżeli chcecie, żeby to się wszystko razem jeszcze stopiło, możecie przejechać szybko tą gąbeczką, na której macie też podkład i to wszystko się razem ładnie wyrówna. Więc teraz wklepujemy produkty. No i już myślę, że tutaj czoło mamy skończone. Teraz policzki. Pamiętamy, żeby tego konturu ym, na policzkach też nie rozmazywać za mocno. Robimy tą linię dokładnie tutaj, gdzie mamy wcięcie w kościach policzkowych. One same Wam się tutaj uwydatnią, jak zrobicie taką minę i będziecie wiedziały, gdzie tą linię zrobić. I tylko to rozblendujecie. O. Ten etap z gąbeczką nie jest obowiązkowy, ale ja zawsze lubię sobie jeszcze ten kontur troszeczkę tą gąbeczką rozblendować, żeby nie był taki wyrazisty, żeby nie był za mocny. Tutaj wyostrzamy troszkę żuchwę. Kolejny etap to róż. Róż mam również w takim e, sztyfcie, natomiast do tego różu wezmę sobie e, pędzelek i odrobinę, żeby mieć większą kontrolę nad tym różem, odrobinę tego różu, zobaczcie, jest strasznie mocne, odrobinę nałożę sobie tutaj tylko u góry na kości policzkowej, żeby troszeczkę dodać świeżości temu makijażowi. Róż też podobno odmładza. Dobra, upewniamy się, że każdy produkt jest rozblendowany, zwłaszcza korektor pod okiem, i utrwalamy teraz mokre produkty pudrem sypkim. Ja chcę, żeby ten makijaż wciąż był świeży, więc nabieram odrobinę tego pudru sypkiego na gąbeczkę i wklepuję pod oko. Gdyby to był makijaż mocniejszy, może wieczorowy, to nałożyłabym tego pudru więcej i bardziej bym utrwaliła tą okolicę, e, zwłaszcza tutaj pod okiem i strefę T. Natomiast, że jest to makijaż dzienny, to chcę, żeby był wciąż lekki. Zobaczcie już, jaka różnica. Ja ten produkt nazywam Photoshopem w proszku. E, od razu jedna strona jest dużo bardziej wygładzona.
Troszkę na czoło. Słuchajcie, ja to robię wszystko bardzo intuicyjnie. To jest mój szybki, prosty makijaż. Ale jeżeli są tutaj nowe osoby, to chcę zaznaczyć, że ja nie jestem profesjonalistką. Jestem jedną z Was, dziewczyny. No chyba że Wy jesteście profesjonalistkami, to ja wtedy na pewno nie. Dobra, jeszcze teraz tylko nabieram trochę tego pudru na e, mały pędzelek i usuwam nadmiar korektora czy jakiegoś produktu, który mi się zebrał z powieki i matuję tą powiekę, bo jeżeli tego nie zrobimy, to wiecie, co się stanie. Cień nam się zroluje. I lecimy dalej, biorę bronzer, nakładam na pędzelek, troszeczkę strzepuję, żeby nie narobić sobie plam. I tu, gdzie robiłam konturowanie na mokro, to sobie troszeczkę tego bronzera jeszcze dodaję. Schodzimy też na szyję, żeby mm, nie było efektu tak zwanej maski. Mój ulubiony etap, rozświetlacz. Kocham rozświetlenie w makijażu. I do rozświetlacza używam takiego płaskiego pędzelka, żeby też nie narobić sobie zbyt dużych plam. Otrzepuję go troszeczkę. No i tutaj nawet naturalnie widać, gdzie pada światło na twarzy, więc w te miejsce sobie też nakładam rozświetlacz. Troszkę zawsze sobie też daję na czoło. No i zobaczcie, teraz dam sobie rozświetlacza troszeczkę tutaj na czoło, na policzek i od razu zrobił się taki trójwymiarowy efekt. Ta twarz jest bardziej rozświetlona, promienna. Jeszcze tylko troszeczkę rozświetlenia na nos. I tu robię dosłownie odrobinę, żeby nie przegiąć. O. Aha, jeszcze lubię sobie dać troszeczkę rozświetlacza tak ym, pod samą brwią. Dobra, zróbmy teraz oko. E, tutaj będzie bardzo prosty makijaż oka. Słuchajcie, biorę z paletki tutaj taki najjaśniejszy cień, tylko żeby po prostu mieć taką e, bazę, żeby nałożyć brąz.
Nakładam go. Następnie wymieszam sobie ten cień z tym o tutaj, te dwa, i po prostu nałożę sobie na powiekę. Dzisiaj nie będziemy szaleć, to jest makijaż e, dzienny, nie będziemy robić na tej powiece zbyt dużo. Najczęściej, e, jak pytacie mnie o makijaż, czy nagrałabym jak robię, to właśnie jak mam na vlogach taki makijaż codzienny, a on jest, słuchajcie, niesamowicie szybki. Teraz gadam, więc mam nadzieję, że się nie przedłuży. Natomiast jak usiądę tak, wiecie, w samotności i się skupię, to idzie jak burza. To, co ja tutaj robię z tym cieniem, to ja tak naprawdę wyrównuję po prostu kolor powieki. Cały makijaż jest już trochę taki, wiecie, w brązach, ładnie przybrązowiony, więc żeby ta powieka nie odstawała, to też ją troszeczkę właśnie przybrązowię. Dobra, lecimy dalej. Najbardziej stresujący punkt chyba makijażu każdej kobiety, o ile robi sobie właśnie kreskę na oku. Będę robiła kreskę kredką z Maybelline. Ja mm, tą kredkę wyłapałam z polecenia Paulinki, która robiła mi makijaż na ślub i słuchajcie, teraz jest to dla mnie game changer, to jak można nią łatwo zrobić właśnie kreskę, więc y, robię to dokładnie tak, jak mam nadzieję się powinno. Przyciemniam kącik, robię dzyndzelka i rozcieram. Dobra, i teraz jak już zrobiłam tą kreskę, to jeszcze sobie tutaj przyciemniam kącik. Zawsze ten punkt mi tak załzawia oczy i są dwie opcje, albo mi wyjdzie, <laughs> albo mi się oko popłacze i nie wyjdzie. Dobra, to już jest gotowe. Teraz szybko biorę kredkę, zrobię sobie brwi. Bardzo często dziewczyny robiąc makijaż mówią, że brwi zajmują im najwięcej. <laughs> Mi, słuchajcie, brwi zajmują najkrócej. Nie wiem, czy jest się czym chwalić, ja po prostu nie wiem. Jadę po kształcie tych brwi, troszkę je przyciemniam. Nie kombinuję, nie zmieniam kształtu, nie wyczesuję jakoś tych brwi. Robię tak, jak są. Jest mi dosyć łatwo, bo moje brwi z natury, jak widzicie, są dosyć ciemne, więc mimo tego, że tutaj już trochę podmalowałam, to ja dosłownie nadaję kształt tej brwi, ale ja nie umiem kombinować. Zresztą kto ma na to czas z samego rana. Wszystkie kosmetyki znajdziecie rozpisane w opisie pod filmem. Tusz do rzęs. Już jesteśmy prawie na końcu, dziewczyny.
Staram się zawsze troszkę te rzęsy tuszować tak na zewnątrz, żeby zrobić takie kocie oko, a ten tusz super te rzęsy w ogóle podkręca i wydłuża. No dobra, i tak się prezentuje efekt. Jedne rzęsy wytuszowane, drugie nie. Lecimy z drugim okiem. No i teraz tym, co słuchajcie, zostało mi na szczoteczce, jeszcze delikatnie tuszuję te dolne rzęsy, ale delikatnie tak, żeby no nie pobrudzić sobie tego oka. Chcę, żeby to był w miarę taki świeży, lekki makijaż. Jejku, miałyście kiedyś tak, że malowałyście rzęsy i makijaż miałyście już skończony i nagle dotknęłyście się szczotką gdzieś na policzku i miałyście takie plamy? Miałam to nieraz. Wiecie, co wtedy jest najlepiej zrobić? Nie rozcierać od razu, tylko zostawić ten tusz. Serio, niech on zaschnie, weźcie patyczek do oczu i sobie zdrapiecie to wtedy, bo jak tusz zaschnie, to się nie, nie rozmywa, wtedy go tylko zdrapujecie. A jak zaczniecie zdejmować taki mokry tusz, to zacznie się rozmazywać, więc jak nie znacie tego triku, to zawsze zostawcie go, niech on trochę wyschnie i potem zdrapcie to na przykład patyczkiem do oczu, nie? Do uszu. <laughs> Ja mówię patyczek do oczu razem z moją mamą, bo my sobie często też powiekę tym właśnie yy, czyścimy z tuszu. <laughs> Patyczek do oczu. Dobra, słuchajcie, miałam pomadkę na ustach, żeby te usta w trakcie makijażu się nawilżyły, a teraz jak już są nawilżone, makijaż prawie skończony, to teraz tylko mm, jeszcze konturówka, pomadka i ostatni krok wykończeniowy, który zaraz Wam pokażę i gotowe. Genialne jest to połączenie do ust dziewczyny. Na to możecie dać błyszczyk albo zostawić matowe. Ja, jako że dzisiaj chcę zaoszczędzić jak najwięcej kroków, to zostawiam matowe. I na koniec mgiełka z Charlotte Tilbury, która scala ten makijaż, mokre produkty z, suchy, z suchymi i nadaje takiego rozświetlenia. I gotowe. No i jak dziewczyny, podoba Wam się ten makijaż? Koniecznie dajcie znać w komentarzach i pamiętajcie, żeby zostawić kciuki w górę, jeżeli ten tutorial Wam się przyda. Pamiętajcie też, żeby subskrybować mój kanał, żeby absolutnie żaden odcinek Was nie ominął. Ja się będę już z Wami żegnać, życzę Wam przepięknego dnia, no i udanego makijażu. Pa!